W Tbilisi w Gruzji odbyły się masowe protesty, w trakcie których tysiące ludzi domagało się rezygnacji rządu z projektu kontrowersyjnej ustawy o agentach zagranicznych. Protestujący obawiają się, że wprowadzenie tej ustawy oznaczałoby autorytarny zwrot w polityce władz oraz ograniczenie wolności mediów i społeczeństwa obywatelskiego. Po dwóch dniach demonstracji policja zdecydowała się usunąć protestujących z alei Rustawelego, przy której znajduje się parlament Gruzji. Oddziały specjalne zablokowały teren przed budynkiem parlamentu, gdzie odbywał się miting. Kontrowersyjna ustawa ma na celu zmuszenie pozarządowych mediów finansowych w części zagranicznych źródeł do rejestracji jako zagraniczni agenci. Organizacje, które nie zastosują się do tych przepisów, będą narażone na surowe kary finansowe. Wtorkowe przyjęcie projektu w pierwszym czytaniu spotkało się z ostrą krytyką społeczeństwa i organizacji międzynarodowych, które obawiają się dalszych ograniczeń wolności słowa i prasy w Gruzji. Protesty w Gruzji trwają już od ponad tygodnia, a w ich skład wchodzą głównie młodzi ludzie i studenci, którzy wyrażają swoją dezaprobatę wobec kontrowersyjnej ustawy o agentach zagranicznych. Ta propozycja rządu wywołała obawy o dalsze oddalanie się Gruzji od prozachodniego kursu i podporządkowanie się wpływom Rosji. Przeciwnicy ustawy wskazują na podobieństwa do ustawy przyjętej w Rosji w dwa tysiące dwunastym roku, która była wykorzystywana do represjonowania opozycji i niezależnych środowisk. W odpowiedzi na protesty prezydent Gruzji zapowiedziała zawetowanie ustawy, argumentując, że nowe przepisy zagrożą szansom kraju na przystąpienie do Unii Europejskiej. Policja w Tbilisi używa gazu łzawiącego i armatek wodnych, by rozpędzić protestujących, a w wyniku działań służb porządkowych rannych zostało kilkadziesięciu ludzi. Zatrzymano także lidera opozycyjnej partii Girchi Zuraba Dżaparidze oraz siedemdziesiąt sześć innych osób. Wśród protestujących panuje ogromna determinacja. Liderzy opozycji domagają się wycofania się rządu z projektu ustawy i uwolnienia zatrzymanych uczestników wiecu. Sytuacja w Gruzji pozostaje napięta, a światowe społeczności obserwują rozwój wydarzeń z niepokojem. Zasubskrybuj, aby być na bieżąco.
კარგი, მაინც არ მინდა. არ მინდა.